Siemano, dzisiaj jesteśmy w Dąbrowie Górniczej na Pogorii 3 i wlecimy tutaj do VIP Kebab Grill, więc oglądajcie ten materiał, będzie fajnie i smacznie. Więc co my tutaj mamy? Mamy tutaj najlepszego kebaba w Dąbrowie Górniczej, więc sprawdźmy to. Za kebaba w bułce zapłacimy tutaj 25 zł, już go wam pokazuję. Gdy czekacie na kebaba, macie tutaj taki oto piękny widok. W lato oczywiście jest dużo ładniej, no ale teraz też jest nieźle. No więc jak możecie zauważyć, tak wygląda kebab. Jest ogromny, a kosztuje tylko 25 zł i dostałem zapewnienie od właściciela tutaj, że każdy kebab za 25 zł tak wygląda. Ja nie wiem, czy dam radę w ogóle go zjeść. Serio, za 25 zł taka wielka bułka? Czy to jest w ogóle możliwe? Mamy tutaj mięso wołowo-baranie i kurczaka. No to jest tak wielkie, że ja nie wiem, od czego zacząć. Próbujemy tego potwora, że tak powiem. Mięso jest zarąbiste. Dawno takiego nie jadłem, bo w Szczecinie niestety krafta nie ma raczej. No naprawdę ten kebab jest ogromny. Suróweczki spróbujemy. Mam serio. Bez żadnego gadania tutaj, że reklama czy coś. Serio jest dobre i bardzo duże. Wątpię, żebyście gdzieś za 25 zł dostali taką bułeczkę. Jeżeli nie będziecie w stanie przyjechać tutaj na miejsce, to na pyszne.pl możecie sobie zamówić. Wszystko macie w opisie. Robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie. To jest konkretne i zarąbiste.